Cześć, witamy Was serdecznie z tej strony Krzysiek Baran i
I Mateusz Kiliński. Cześć, witajcie.
witamy Was po tygodniowej przerwie, a w zasadzie dwutygodniowej przerwie, bo tydzień temu miał być odcinek, ale nie było, nie z naszej winy, niestety obostrzenia i różne problemy też nas dopadły, ale wracamy, jesteśmy regularnie, będziemy regularnie publikować Techniuski i liczę również, że podcast w czwarteczek też się pojawi.
No niestety.
Zatem, żeby nie przedłużać, Mateo, co wrzucasz na dzisiaj?
Co by wrzucić tutaj na dzisiaj? No, ciekawy przypadek z zeszłego tygodnia, nie?
O,
Pro, problem, problem związany z rządowymi aplikacjami.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
Yy, bardzo przyziemny problem, nie? No bo generalnie geneza problemu wyskoczyła z tego, że ktoś niechcąco, albo chcąco, nie wiadomo, pu, pu, <laughs> puścił na produkcję możliwość zapisu na szczepienia osób czterdzieści plus, że tak powiem.
<laughs> nie wiemy.
Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
Ty, ale jak to się musiało stać? Programista odkodował na stronie pik czterdzieści plus wariant, logujcie.
No, wiesz co, no wiesz, no ciężko powiedzieć, nie?
<laughs>
Ciężko powiedzieć, co się stało, no bo wiesz, tak naprawdę się nie dowiemy, nie?
No.
Ale no, no niech rzuci kamieniem ten, kto nigdy na produkcję nie, nie wypuścił bubla, tak?
Houston, we have a problem.
No zdarzyło się, tak? No miało prawo się zdarzyć, znaczy no dobra, no to jest kwestia dyskusyjna, czy miało prawo się zdarzyć, czy nie, ale nieważne, nie o tym. No ale tak, to był punkt pierwszy, to był zapalnik, tak, że ktoś wrzucił coś takiego. Wiesz, to z jednej strony jest fajne, no bo to pokazuje skalę, że, że faktycznie chcemy się szczepić, nie? No bo były takie, powiedzmy, no dysonanse, tak, czy się szczepić, czy nie.
Mhm.
Więc to pod, pod jednym względem jest fajne, no ale pod drugim względem stawia no, w takim średnim troszeczkę świetle wszystkie te rządowe rzeczy, nie? No bo nagle wszystko padło. To nie jest tak, że coś tam po prostu nie działało, nagle po prostu wszystko padło. Wszystkie, może nie wszystkie, ale większość serwisów rządowych padły, te typu pacjent kropka gov kropka p l, typu w ogóle profil zaufany i no, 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 no tragedia, nie?
Pa- pacjent, gabinet i masę różnych rzeczy, nie?
Tragedia. No wiesz, i, i tu jest pytanie, co się stało i dlaczego, nie? Generalnie tak gigantyczne zainteresowanie, powiedzmy, tym, tym tematem spowodowało tak zwany atak DDoS, czyli ym, taka gigantyczna ilość zapytań w danym, powiedzmy, okresie, w danej szczelinie czasu, że po prostu serwery nie wytrzymały.
Mhm.
Serwery powiedziały, no tyle naraz pacjentów to ja nie obsłużę, koniec, kropka, poczekajcie, nie? No, <laughs> dosłownie, coś w tym stylu, nie?
Bilecik proszę.
Wiesz, nawet, nawet w sprzęcie elektronicznym, kurde, są kolejki, nie? <laughs>
Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez.
Mówię do pana. Panie, co mnie pan opukuje? Lekarz pan jest? Pan tu nie stał!
No, no, czujesz, jakby na stronie pojawił się nagle taki, wiesz, biletomat, trrrt, wydrukuj, jesteś trzynaście tysięcy milionów dwieście dwadzieścia pięć w kolejce.
Eee, je, jesteś się... No. Dokładnie tak, dokładnie tak. Mie- no mniej więcej właśnie na tym polegał ten atak, tak? No tyle właśnie zapytań w danym okresie, że, że po prostu padło, nie?
No.
No i jak się przed tym zabezpieczać? No wiesz, można z, z punktu widzenia rządowego powiedzmy podejść do tematu, wielkiej korporacji i tak dalej, i tak dalej, no i z punktu widzenia naszego, czyli szarego żuczka, tak?
Mhm.
No ja jako szary żuczek, mając powiedzmy gdzieś tam stronę internetową, wiesz, umieszczoną na jakimś hostingu, <laughs> no chciałbym mieć taki problem, nie? <laughs> Żeby, wiesz, moja strona generowała taki ruch, takie zainteresowanie, że nagle, wiesz, pff, kaput nie ma, nie?
Mhm. No ale wiesz, słuchaj, jaki, jaki jest temat, nie?
Eee...
Masz y, firemkę, która organizuje jakieś konferencje, webinar, cokolwiek i jak to zazwyczaj bywa na początku, wiesz, z hostingiem to ten suwaczek jest na samym początku.
Aha.
No i pojawia się taka historia, pyk, kurczę, więcej osób nie obsłużysz, zapchany zasoby serwera, czy zasoby usługi, którą kupiłeś, nie?
Mhm.
Bo ja chyba od tego by wypadało zacząć, nie? Jak się w ogóle przygotować, czy mój hosting, moje usługi, które mam na zewnątrz, są wystarczające do tego, żeby powiedzmy, nie wiem, obsłużyć wydarzenie na, nie wiem, trzysta, pięćset, tysiąc osób.
Wiesz co, no wiesz, liczby, które podałeś, trzysta, pięćset, tysiąc osób, to nie są wcale, wiesz, gigantyczne liczby i większość hostingów na to jest gotowa, jak najbardziej, nie? Tutaj mówimy, wiesz, to co się wydarzyło, to mówimy o setkach tysięcy, wiesz, w, w odstępie tam powiedzmy paru sekund, nie? To, to są gigantyczne liczby i to są gigantyczne kolejki, więc generalnie hostingi są na to gotowe i my jako szary żuczek możemy wygra- wybrać albo ten, albo inny hosting, tak?
Mhm.
No oczywiście, jeżeli jesteśmy zapaleńcami i mamy własny serwer, jakikolwiek, tak, no to, to, to już mamy trudniej, no bo my musimy sami zadbać o tą infrastrukturę, ale też są do tego narzędzia, można stosować tak zwane load balancery, czyli takie aplikacje, które rozpraszają ruch, tak? Jeżeli na autostradzie A jeden powiedzmy jest już korek, tak, no to puścimy ruch, wiesz, no obwodnicą, nie?
Mhm.
Jakimś tam innym po prostu ruchem, tak? No, o, przepraszam, w mikrofon trzasnąłem. Mniej więcej o to chodzi, nie? E, więc
Okej, no ale to już, wiesz, jest y, load balancer, tak? To już jest y, po pierwsze słownictwo i tematy takie dla osób, które y, już wiedzą, co robią, tak?
tak, no dokładnie, dokładnie.
Ale zakładając, bo ja słyszałem y, kilka takich historii gości, którzy y, publikują kurs online, tak?
Tak.
Mega popularni ludzie i w dniu premiery jest tak duże zainteresowanie, czy to właśnie hosting wywala, czy to bramkę płatności wywala.
Mhm.
Wiesz, mówię o takich przyziemnych rzeczach, jak się do tego przygotować. Wyobraź sobie, Za parę lat jesteśmy tak popularni, wypuszczamy kurs typu jak mówić o techniuskach raz w tygodniu. <laughs> I rozumiesz, wiesz, pół świata chce ten kurs kupić, no to wiesz, od czego zacząć, na, na co, trzy rzeczy, na co zwrócić uwagę.
O, ale mnie zaskoczyłeś, trzy rzeczy. No, spróbuj oszacować, tak? Spróbuj się przy, przygotować do tego, żeby, żeby coś takiego obsłużyć. Druga sprawa, staraj się korzystać z narzędzi, które już są sprawdzone, z których korzysta cały świat, tak?
Mhm.
Jeżeli chcesz wypuścić webinar, nie wiem, zrób może live'a na YouTubie, tak? Jeżeli chcesz sprzedawać jakiś kurs i, i szacujesz, że on będzie super popularny, tego ci życzę, no to y, spróbuj skorzystać z platformy, która zajmuje się sprzedażą tego typu rzeczy, na przykład, nie wiem, jakiś Udemy czy coś w tym stylu, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, raczej, raczej nie stosuj y, rozwiązań, tak to się nazywa self-hosted, czyli takich własnych na własnym serwerze, no bo jeżeli nie masz wiedzy, możesz sobie strzelić w kolanko, tak?
Mhm.
Na wylot, więc, więc raczej staraj się z, korzystać z, ze sprawdzonych narzędzi.
Jasne.
To były w, w sumie dwa.
Innymi słowy, przerzucaj odpowiedzialność poza siebie.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Płać, płać za to, ale o tym nie myśl. Najprostsza zasada.
Dokładnie, tak.
Dobra, to myślę, że te temat, temat w techniuskach wyczerpany. Idąc dalej, ale trzymając się znowu, można powiedzieć, rządowych tematów. pierwszego kwietnia poza fuck-upem ze szczepieniami pojawiła się również ankieta czy badanie spis powszechny z Głównego Urzędu Statystycznego i o, w tym roku takie badanie trzeba zrealizować albo w formie online, albo telefonicznie zamówić rachmistrza,
Z woli jaśnie wielmożnego każden dom i gospodarstwo spisać się musi.
który też telefonicznie z nami porozmawia, a potem pewnie w ten sam sposób przeklepie te dane do systemu. No właśnie, dużo na ten temat, bardzo dużo, z różnymi nawet heheszkami pierwszokwietniowymi, pojawiło się na portalu Niebezpiecznik i tam Was serdecznie odsyłamy, bo jest naprawdę konkret mięso opisane. Natomiast w skrócie, Mateo, w kilku słowach, o co chodzi z tym nowym spisem powszechnym i co tak naprawdę nas tam boli?
Eee, o co chodzi? No o co chodzi, no to nie będę mówić, tak? Trzeba się po prostu spisać i tyle. Ja w sumie tak obowiązkowo, dokładnie i do końca chyba września, z tego co wyczytałem, z tego co pamiętam.
Obowiązkowo. Tak.
Eee, więc o to w tym chodzi, tak po prostu. Eee, co nas boli, no to w sumie dwie główne rzeczy. Po pierwsze, w związku z tym, że no, masz możliwość zalogowania się online i zrobienia tego spisu online, musisz w jakiś sposób się za, za, zalogować i potwierdzić swoją tożsamość, tak?
Tak.
Yy, taką metodą jest użycie profilu zaufanego, gdzie tam logując się, no to tak naprawdę jesteś konkretnie zidentyfikowany, nie? Więc pytanie pierwsze, czy taka ankieta jest faktycznie anonimowa?
No średnio, prawda? No bo generalnie jak, jak wypełniasz tą ankietę, podajesz pesele, pesele współdomowników i tak dalej, i tak dalej. No kurde, średnio z tą anonimowością, nie?
gus mówi, że anonimizuje dane, więc jak im nie wierzyć?
No, no, no wiesz, no okej, tak?
<laughs>
No w coś musimy wierzyć, no bo inaczej, wiesz, pff, dostaniemy w łeb, nie? Więc no to jest powiedzmy takie pierwsze pod względem, znaczy pod, pod znakiem zapytania. A druga kwestia, no to jest w ogóle yy, sposób, no, no, możliwość innego zalogowania się do tego systemu, czyli yy, poprzez numer PESEL i chyba nazwisko panieńskie matki, tak? Z tego...
Panieńskie matki, tak, tak, tak.
No właśnie, i to jest pod znakiem zapytania, czy to jest bezpieczne, no bo wiesz, no potencjalnie zdobyć PESEL i panieńską matki, nazwisko panieńskiej matki, no nie wiem, jest trudno, czy nie jest trudno, nie dywaguję, no ale jeżeli ktoś to zdobędzie, może za ciebie się powiedzmy zalogować do tego systemu i za ciebie no potencjalnie błędnie wypełnić dane, nie? No i teraz powstaje pytanie, no ale no i co z tego? No co z tego, że się ktoś zaloguje i błędnie wypełni dane? No zgodnie powiedzmy z prawem, które tam znowu gdzieś wyczytaliśmy, jest tak, że jeżeli podasz fałszywe dane w tym spisie, możesz zostać obciążony karą do pięciu tysięcy złotych wręcz lub wręcz do dwóch lat pozbawienia wolności.
Ty, ale powiem Ci tak, to jest niezły paradoks, nie? Bo po pierwsze, załóżmy, że ktoś Ci mówi, ej, ty podałeś fałszywe dane. Chwila, ale skąd ty o tym wiesz, jak dane miały być anonimizowane, nie?
No, no właśnie, nie? To jest dobre pytanie.
<laughs> Ja pierdzielę, nie? I kurde, dwa lata pierdla.
Dobre pytanie. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Ale powiem ci...
Kogo by tu udupić? Eee, tego. <laughs> Kilińskiego i wiesz.
No ale... To powiem Ci, to by było ciekawe, żeby się, wiesz, komuś chciało.
No.
<laughs> O kurde, mam, a jestem hakerem życia.
No.
Zdobyłem panieńskie nazwisko Kilińskiego. Jedziemy, kurczę, z koksem.
Tak, tak, tak. To jest, to jest dobre pytanie, nie?
Wypełnimy mu ankietę.
To jest dobre pytanie. W jaki sposób oni sprawdzą, czy te dane są oszukane, czy nie?
Ja tak sobie myślę, że, że wiesz, ankieta jak ankietą, natomiast yy, jakby popatrzeć troszeczkę szerzej, to znowu kolejny przypadek, gdzie logowanie do serwisów rządowych, jakby nie patrzeć, tak?
Mhm.
gus jest rządowy?
Mhm.
Tak.
Tak, tak, tak.
Yy, ma jakby znamiona niezabezpieczonego logowania, ale to było głębokie. Chodzi o to, że znowu, znając podstawowe dane, które są dostępne w wielu organizacjach, w wielu, nie wiem, urzędach, w wielu lekarzach, a nawet szkołach, ktoś może się dostać do naszych danych.
Mhm.
Pamiętasz historię rokrocznie odgrzewaną, dostęp do rozliczeń podatkowych.
Tak, tak.
Znowu, znając PESEL, czyli dana, która no, nie jest specjalnie tajna, tak?
Mhm.
I przychód za zeszły rok, mamy wgląd, już tu uwaga, nie do tam ankiety, tak? Gdzie, gdzie szkodliwość, powiedzmy, wypełnienia tej ankiety jest, jest znikoma, ale już do bardzo wrażliwych danych.
Tak.
No ile jest firm, które, gdzie, którym po, przez, przedstawisz swój P I T za zeszły rok, a one ci dają pożyczki, w to mi graj, nie?
No, no, dokładnie, dokładnie.
Więc, więc o to chodzi, nie? Znowu logowanie, metoda uwierzytelnienia obywatela jest stosunkowo prosta, żeby dostać się do mega wrażliwych danych. I, i to mnie boli tak naprawdę najbardziej. Nie, że, że wiesz, no kurczę, tam do, do gusu rzeczywiście drugie imię ktoś pozna, jak, jak się zaloguje, ale, ale właśnie, znowu trochę podejście nie takie jak trzeba. Jeszcze bym zrozumiał, gdyby to był tylko profil zaufany, okej. Mamy, mamy metodę uwierzytelnienia, mamy e, dwuskładnikowe logowanie, bo takie można włączyć, ale właśnie, po co znowu PESEL i ta krótka ścieżka.
No.
To tak jakby, nie wiem, Google zrobił krótką ścieżkę. Okej, jak znasz telefon i imię kota, to w ogóle super, nie?
<laughs> Imię kota Jarosław. <laughs>
O kurde, <laughs> na to imię się możesz wszędzie zalogować.
Dobra, <laughs> poleciałem. Dokładnie, dokładnie.
No, ale, ale wiesz, to jest kurczę bolące, ale jest bolące, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie. A idąc dalej, żeby nie było, że mówimy tylko o, o serwisach rządowych i tylko na bla, bla, bla. Yy, wczoraj ponad pięćset milionów użytkowników Facebooka wyfrunęło w sieć. Yy, pewnie o tym słyszeliście, bo nie tylko branżowe portale na ten temat się rozpisują, ale również gazety, informacje i tak dalej. Dlaczego? Bo nawet Mark oddał swój numer telefonu. <laughs> Swoją drogą, ciekawe ile już ma połączeń nieodebranych i es em esów.
Dokładnie.
O co chodzi w skrócie? <clears throat> Podstawowe dane jak telefon, adres mail wyleciały z Facebooka. Dotyczy to również, jak dobrze pamiętam, dwóch i pół miliona użytkowników polskich. Nie wiadomo, czy to tylko tyle, czy to aż tyle, czy to wszystkie. Natomiast rzeczywiście baza danych jest bardzo e, duża.
Mhm.
I znowu, no jakby po pierwsze skala jest ogromna, czy zagrożenie duże? No to zależy, tak? Czy chcieliśmy się chwalić numerem telefonu, czy nie.
No wiesz, no Znaczy, pamiętaj, pamiętaj o jednej rzeczy, nie?
No.
Traktuj wszystko, co wrzucasz do internetu jako, jako dane publiczne, tak?
Jako publiczne.
No to wtedy, wtedy, wtedy będziesz gdzieś tam powiedzmy spokojniej, w cudzysłowie mówiąc spokojniejszy, no bo wrzucasz to, co tak naprawdę chcesz, nie?
Tak, tak. Ja myślę, że, że to, co jest istotniejsze w tym temacie, to to, co się będzie działo później, a mianowicie próby wyłudzenia danych.
Jeżeli... No właśnie to chciałem powiedzieć.
Ej, tu kurczę, Krzysiek, ostatnio na ten numer telefonu przychodził takiej takiej informacja, słuchaj, może potwierdzisz adresem mail, który jest taki i taki, kliknij w link, aby uwierzytelnić, nie?
Mhm.
Albo wiesz, że ostatnio z Facebooka wypłynęły takie dane, szybko kliknij w link, abyśmy je mogli skasować z sieci. No wiesz, wielu ludzi się może na to, na to chwycić, bo to jest już jakby znowu socjotechnika, o której kiedyś już mówiliśmy, która sprawia, że nam nadawca wydaje się coraz bardziej wiarygodny.
No. Dokładnie, dokładnie. Niestety i te ataki zawsze są najbardziej popularne, tak? No bo najłatwiej omamić człowieka, nie? Tak jak mówisz, oj Krzysiu, coś tutaj jest nie teges, zgadza się numer telefonu, zgadza się twoje nazwisko, zgadza się nawet mail, no to dlaczego byś nie kliknął, tak?
Mhm.
No każdy normalny człowiek, no raczej nie jest podejrzliwy, nie? Raczej nie wychodzi z założenia, o na pewno to jest coś złego.
Tak.
No nie, no. No wiesz, no tylko my paranoicy, kurde, wiesz, wąchamy, podchodzimy jak pies do jeża, wiesz, z kijem do tego maila, trzeba by na pewno nie ugryzie, nie?
Tak.
No ale większość ludzi raczej...
Wczoraj, wczoraj miałem maila.
<laughs>
O, czemu mi znowu wysyłasz swoje nagie fotki? Normalny człowiek by olał takiego maila, a ja...
No Krzysiek, Krzysiek.
O, ciekawe które. Poczekajmy, poczekajmy, pogadam z tobą, chłopie, co, co albo babo, co ja tam wysłałem.
<laughs>
No, no, taki, takich maili, takich maili jest naprawdę dużo i, i, i no, myślę, że pod tym kątem może ten wyciek ma, ma znaczenie, bo rzeczywiście źli ludzie będą chcieli znowu zdobyć nasze zaufanie e, i, i uzyskać dostęp do ważniejszych serwisów.
No, no. Tak. Guru wraz z minionkami. <laughs>
Now let's go get the...
Tak, <laughs> o, minionki są zarąbiste. No i co? Jeszcze kilka może wrzucików. Konferencji Apple'a nie było, będzie w czerwcu.
Tak, siódmego podobno.
Tak, więc, więc idziemy ze spekulacjami dalej. Swoją drogą ostatnio mówiliśmy o tym, że Apple gdzieś tam z Rosją się potyczkuje na, to, na temat preinstalowanych instalacji, aplikacji. Tak, już to jest, zostało potwierdzone. W Rosji użytkownicy będą mogli sobie doklikać przy konfiguracji iPhone'a tak zwane bloatware, czyli aplikacje preinstalowane. Apple nie będzie ich fizycznie instalowało na starcie, ale użytkownik przy tej pierwszej konfiguracji będzie coś takiego mógł zrobić.
Tak jest, tak jest. Będzie lista, lista, lista dostępna po prostu.
Co... <clears throat>
Można sobie zainstalować bądź nie.
Tak.
Co może nie jest jakoś tam wybitnie złe, natomiast no daje już furtkę, tak? Co w sytuacji, kiedy kolejny kraj powie, oj nie, nie, teraz te aplikacje to już mają być zainstalowane, a jak nie, to, to wy u nas nie sprzedacie.
Mhm. Mhm, no dokładnie.
Yy, no to już jakby kolejny etap jakiejś wojny handlowej, wojny wpływów, nie będziemy na ten temat rozważać. Żeby nie było tylko o Apple'u, w Androidzie ostatnio ciekawy atak na użytkowników wychwyciłem, mianowicie fejkowa apka udawała systemowe aktualizacje. Bardzo ciekawie przygotowany atak. Nieświadomy użytkownik, widząc ikonkę Google'a, mógł przesunąć paseczek, zatwierdzić, a w tle instalowały się szpiegowskie aplikacje, które znowu miały za zadanie wykradanie zdjęć, komunikatów i tak dalej. No i co znowu, samo w sobie może, no nie, no jest przerąbane, tak? Ale znowu będzie służyło do tego, żeby wyciągać po prostu pieniądze, bo po to są te ataki zrobione, żeby fizycznie na koniec wyciągnąć od kogoś pieniądze w formie bitcoinów, czy to w formie włamania się na konta. Tak to, tak to niestety, niestety bywa.
No niestety, żyjemy w takich, a nie innych czasach, musimy na wszystko tak naprawdę uważać. Niestety.
Tak, tak jak to, to już powtarzaliśmy wiele razy, łatwiej ci się na komórkę wrypią niż do własnego domu. No ale cóż, tą jakże piękną puentą kończymy dzisiejsze Techniuski.
Si.
Widzimy się na pewno za tydzień, a w międzyczasie wpadnijcie na nasz podcast o programach po ludzku, jak nazwa całego kanału. W podcaście mówimy nieco dłużej, ale mówimy na konkretny temat, a najbliższy podcast już w czwarteczek.
Tak jest. Zapraszamy Was serdecznie.
Zapraszamy, trzymajcie się, do usłyszenia.
Cześć, na razie.